Siemano, z tej strony mój kanał. Dzisiaj pokażę wam makietę Kobi y, Powstania Warszawskiego. Trzech powstańców w ruinach walczy z niemieckim oddziałem, który stanął im na drodze. Tak to się prezentuje od tyłu, a od tej strony, czyli od przodu, wygląda to tak. Polacy do broni, za kraj, za honor. Tak mamy napisane na tym, nie wiem, jakby to powiedzieć, na tym, yy, na tej ścianie od bloku, nie wiem. Tak się prezentuje cała makieta.